Posłuchajcie, chciałem Was y, przeprosić. Usunąłem film, który dotyczył analizy raportu na temat y, przypadków zgonów osób szczepionych i nieszczepionych y, przeciwko COVID. Y, nie czuję się z tym dobrze, ale rozmawiałem też z osobami, z którymi rozmawiałem na temat tego raportu y, wcześniej. Wydawało mi się, że wykluczyłem y, jego potenc- potencjalne wady tej analizy. Okazało się, że pewne rzeczy przeoczyliśmy, pewne rzeczy zyskały nowe światło w momencie, w którym okazało się, że raporty wcześniejsze, cząstkowe, które nie zawierały podziału na grupy wiekowe, zostały uzupełnione o podesłany mi również raport cząstkowy, za co dziękuję, razem z innymi krytycznymi uwagami, który ten już raport zawierał podział na poszczególne grupy wiekowe. To trochę zmienia sytuację dotyczącą tego raportu, a w zasadzie zmienia ją bardzo poważnie. I tak jak w swoich materiałach zawsze mówię o tym, żeby weryfikować pewne rzeczy i pewne treści, tak teraz zweryfikowałem swój materiał. On wymaga dalszej i pogłębionej analizy i obiecuję, że się tym zajmę. Natomiast uznałem, że jego wartość w tej chwili jest taka, że lepiej będzie, jeżeli go usunę ze swojej strony. Przepraszam wszystkich, których zaufanie nadwyrężyłem. Staram się zawsze o to, żeby wszystko było maksymalnie dobrze. Tam jeszcze poza kwestią grup wiekowych, które wcześniej nie były dostępne w raportach cząstkowych, jest jeszcze kwestia paradoksu Simpsona. Macie do tego opis też w, <clears throat> w opisie tego filmu. Obiecuję, że będę się starał. Być może zrobiłem to, publikację tego materiału zbyt pochopnie albo nie skonsultowałem jeszcze ze wszystkimi możliwymi osobami. Natomiast uznaję, że jeżeli coś ma wady, to lepiej po prostu, żeby to dalej nie krążyło w sieci i ja nie chcę się pod tym podpisywać. Jeżeli ktoś chce, może dalej subskrybować mój kanał. Jeżeli ktoś uważa, że nadwyrężyłem jego zaufanie, może go odsubskrybować. Dziękuję szczególnie tym, którzy byli czujni, którzy wyrażyli krytyczne uwagi. Z wieloma z nich się zgadzam. Rzeczywiście były wady w tej analizie. Przepraszam za to. Postaram się, żeby to się nigdy więcej nie powtórzyło i zachęcam Was dalej do krytycznej analizy wszystkiego, co widzicie po obu stronach i skupiania się na udostępnianiu treści, które są wiarygodne i których da się obronić. W związku z tym, że ja nie byłem w stanie obronić wniosków wysnutych z tego raportu, podjąłem decyzję o usunięciu jego. I chciałbym, żeby druga strona też tak robiła, że dane, które są niewiarygodne albo niepotwierdzone, bądź okazują się sprzeczne z prawdą, też y, znajdowało się sprostowanie, informacja o tym, że y, to były wnioski złe. Mam nadzieję też, że nasz rząd będzie publikował więcej danych, z których będzie można wyciągnąć dokładniejsze wnioski. A fakt dotyczący tego, że szczepienie, które miało rozwiązać wszystkie problemy, nie do końca też tak działa i kwestia zachorowań, zapadalności, a także zgonów i kwestia rejestracji powikłań po tych szczepieniach nie funkcjonuje dobrze, uznaję za niezwalniający mnie z obowiązku bycia fair wobec Was i przyznania się do błędu. Pozdrawiam, do następnego.